Szósta sesja Sejmiku Województwa Świętokrzyskiego rozpoczęła się od wręczenia wyróżnień Rady Programowej T V P Kielce. Najlepszym materiałem informacyjno-publicystycznym został program Seniorada Renaty Chrobot i Agnieszki Rokity. W dwóch pozostałych kategoriach, kultura i osobowość telewizyjna, zwyciężyła Dorota Kosierkiewicz, reżyser między innymi nagrodzonego na festiwalu Nurt filmu Polowanie na kata. W dalszej części obrad dyrektor Urzędu Statystycznego w Kielcach przedstawiła opracowanie Vademecum Samorządowca.
To portrety opracowywane dla regionów, powiatów, miast na prawach powiatów i gmin. E, zawierają informacje dotyczące demografii, rynku pracy, finansów publicznych, bezpieczeństwa publicznego, e, ochrony środowiska, infrastruktury e, technicznej.
Z dokumentu wynika między innymi, że w dwa tysiące trzynastym roku czterdzieści cztery procent dochodów województwa przeznaczono na dofinansowanie projektów unijnych w samorządach terytorialnych. Średnia długość życia w miastach wyniosła czterdzieści dwa lata, a na wsi trzydzieści dziewięć. Region odwiedziło blisko dwadzieścia siedem i pół tysiąca turystów zagranicznych. Migracje mieszkańców stanowiły jeden procent ogółu migracji krajowych, a na koniec roku stopa bezrobocia wyniosła szesnaście i sześć dziesiątych procenta. W części roboczej radni przyjęli raporty z realizacji Wojewódzkiego Programu Przeciwdziałania Narkomanii w dwa tysiące czternastym roku oraz Świętokrzyskiego Programu Pomocy Społecznej za rok dwa tysiące trzynasty. Jednogłośnie zatwierdzili zadania samorządu województwa finansowane w dwa tysiące piętnastym roku ze środków PFRON.
Decyzją ministra otrzymaliśmy sześć milionów sto trzydzieści trzy tysiące osiemset dziewięćdziesiąt złotych na Państwowy Fundusz Rehabilitacyjny. Przeznaczymy go na trzy podstawowe zadania, czyli to jest dofinansowanie robót budowlanych. Kolejnym zadaniem jest oczywiście dofinansowanie zakładów aktywności za-, zawodowej, to jest największa kwota, bo ponad trzy miliony złotych i ko-, kolejny komponent, czyli półtora miliona złotych będzie na tak zwane szkolenia różnego rodzaju, te wszystkie, które się odbywają w drodze konkursów.
Radni wybrali także swoich przedstawicieli do Świętokrzyskiej Rady Działalności Pożytku Publicznego. Zostały nimi Beata Napierała i Bogusława Wypych.